Ulice południowych Stanów kipiały napięciem, ale on widział światło w ciemności. Martin Luther King Jr. nie bał się marzyć o przyszłości, której jeszcze nie było. Jego słowa nie były tylko przemówieniami. Były iskrą nadziei, ogniem sumienia i wezwaniem do sprawiedliwości. W tłumach i samotności, na marszach i w celach zawsze wierzył, że miłość i pokój są silniejsze niż przemoc i nienawiść. Jego filozofia była żywa, zakorzeniona w odwadze, łagodności i nieustannej wierze w człowieczeństwo. Zmarł, zanim zobaczył spełnienie swojego snu. Ale jego głos wciąż rozbrzmiewa w sercach tych, którzy wierzą w wolność. Zapraszam Cię do wysłuchania słów, które zmieniały świat i które wciąż mają moc poruszać sumienia.
Ciemności nie można przepędzić ciemnością. Tylko światło może to uczynić. Nienawiść nie pokona nienawiści. Tylko miłość jest w stanie to zrobić. Wielkość człowieka nie polega na tym, co posiada, ale co daje innym. Milczenie wobec zła czyni nas współwinnymi. Najprawdziwszy test człowieka to to, jak zachowuje się w chwili kryzysu. Każdy może być wielki, bo każdy może służyć. W ostatecznym rozrachunku pamiętamy nie słowa naszych wrogów, lecz milczenie naszych przyjaciół. Wolność nigdy nie jest dana, trzeba ją zdobyć. Nie bój się robić tego, co słuszne, nawet jeśli jesteś sam. Pokój nie oznacza braku konfliktu, ale obecność sprawiedliwości. Inteligencja plus charakter oto prawdziwy cel edukacji. Prawdziwe współczucie to nie tylko rzucanie jałmużny, ale walka z systemem, który ją wymusza. Zmiana nie nadchodzi sama, trzeba o nią walczyć. Człowieka ocenia się nie po tym, jak się zachowuje w chwilach wygody, lecz w momentach wyzwania. Najgroźniejsze nie są czyny złych ludzi, lecz obojętność dobrych. Miłość jest najpotężniejszą bronią, jaką mamy. Nadzieja to siła, która nie pozwala się poddać. Marzenia są początkiem każdej zmiany.
Świat się zmienia, kiedy ktoś odważy się marzyć na głos. Wiara to zrobienie pierwszego kroku, nawet gdy nie widać całych schodów.
Czasem wystarczy jeden krok, niepewny, ale pełen wiary. To on prowadzi nas dalej, nawet jeśli nie widzimy całej drogi przed sobą. Dziękujemy, że towarzyszyłeś nam w tej wędrówce przez słowa, które zmieniały świat. Jeśli poruszyła cię ta podróż, zasubskrybuj, by iść z nami dalej, bo największa podróż to ta, którą odbywamy wewnątrz siebie. Do zobaczenia w kolejnym materiale.